Cześć kochani, witam Was we Vlogmasie dwa tysiące dziewiętnaście. Cześć kochani, witam Was we Vlogmasie dwa tysiące dziewiętnaście. W tym roku chciałabym się z Wami podzielić tym, jak przygotowuję się do świąt oraz tym, jak w grudniu spędzamy wolny czas, ale przede wszystkim chciałabym z Wami otwierać mój nowy kalendarz adwentowy. W tym roku dostałam kalendarz adwentowy z Zalando. Wygląda on tak. Jest to duża skrzyneczka, e, z szufladami. W szufladach kryją się kolorowe pudełeczka. W każdym z nich znajdują się kosmetyki. E, I szczerze powiedziawszy, to ja do tej pory nie wiedziałam, e, jakie Zalando kosmetyki sprzedaje, jakie są kosmetyki w ich ofercie. A, a że dostałam taki kalendarz, e, w prezencie, to będzie to bardzo dobra okazja, żeby przetestować, e, i zobaczyć, mm, jaka oferta, e, kosmetyków jest na Zalando oraz jakiej jakości są te kosmetyki. Więc jeżeli chcecie zobaczyć, co jest w tym kalendarzu, zapraszam Was do oglądania. Forma otwierania mojego kalendarza będzie taka, że będę go otwierać codziennie przez tydzień i w każdą niedzielę będziecie mogli zobaczyć podsumowanie tego, co było w tym kalendarzu. Natomiast dzisiaj, ponieważ jest pierwszego grudnia, jest niedziela, nagrywam dla Was filmik z otwarcia pierwszego pudełeczka oraz kilka przebitek z tego, jak spędziliśmy dzisiejszy dzień. Zapraszam do oglądania. Jesteśmy sobie na bulwarach wiślańskich, e, na spacerze. Pogoda jest taka sobie, e, na całe szczęście nie pada. Zabieram Was na razie na spacer, a potem, e, będzie dalej bardziej o świętach i o vlogmasach. I szybko metrem przenieśliśmy się do Idziemy sobie teraz do Hali Gwardii. Tam mamy taką pyszną, pyszną bezę. Więc jakby ktoś lubił bardzo bezę, to polecamy. Zaraz Wam pokażę, jak taka beza wygląda. Dobrze, mamy już jedzonko. Tutaj czekają na nas deserki. Do jedzenia wzięliśmy sobie flan z gruszką, camembertem, co tam jeszcze jest? Orzechy włoskie, sos malinowy i pesto.
Chyba boczek. I boczek.
I boczek. Wygląda on tak, jest dosyć spory. No i tu nasze sławetne deserki, czyli beza, tym razem beza z mango. Dla porównania pokazuję moją rękę. Więc ten kawałek jest naprawdę bardzo spory. A ja sobie wzięłam deserek w postaci, co to było? To było ciasto czekoladowe z pomarańczami, na spodzie jaglanym. Zbieramy się już do domu, ale na koniec chciałam Wam pokazać, co mam dzisiaj na sobie, bo mam płaszczyk z Zary, z którego jestem bardzo zadowolona i to będzie mój na pewno płaszczyk zimowy. On ma dosyć dużo wełny w sobie i płaszczyk prezentuje się tak. <clears throat> Można go zapiąć tutaj na pasek, ma taką fajną stójkę. Ja do tego oczywiście, tak jak wcześniej widzieliście, używam takiej chusty, bo ja zawsze lubię, jak jest mi tutaj cieplutko. A pod spodem mam też sweterek z Zary, który bardzo lubię. I do tego czarne rurki z Big Stara. I nadeszła pora na otworzenie pierwszego pudełeczka z kalendarza adwentowego. Już nie mogę się doczekać. Zobaczmy sobie, gdzie jest pudełeczko numer jeden. Przypuszczam, że mamy. Wyciągam. Jedyneczka.
I jest to mm, olejek regeneracyjny. I z tyłu już czytamy, mm, czyli to będzie takie serum regeneracyjne do skóry, podaje się dwie trzy krople. I w składzie ma ekstrakt z nasion róży, tokoferol i rozmaryn. Wszystko jest z firmy Pai, nie wiem, czy już mówiłam. Do tej pory nie słyszałam o tej firmie i szczerze powiedziawszy, to do tej pory i używałam tylko jednego serum, więc bardzo się cieszę, że to dostałam. Będę mogła sobie przetestować, jak takie serum działa na moją skórę.